Witam Państwa na kanale Laryngolog Blisko Ciebie. I znowu sprawy laryngologiczne. Dzisiaj proszę o uwagę, ponieważ mam nadzieję, że Państwu wyjaśnię coś na temat węchu i na temat utraty węchu, zaburzeń węchu. No teraz w dobie COVID-u no to mamy taką sytuację, że bardzo dużo osób dotyka ten problem, ponieważ COVID, czy tam ten tam wirus mieszany, uszkadza nam właśnie węch, czyli komórki węchowe. Co to jest? Po co ten węch jest? Węch jest nam potrzebny. Pierwszą sprawą to są przyjemności, czyli przyjemne odczucia. Drugą sprawą to są nieprzyjemne odczucia, czyli na przykład ostrzega nas przed różnymi zagrożeniami. A poza tym węch wpływa na pewną drogę trawienia, czyli jeśli powąchamy jedzenie, to uruchamia się cały proces trawienia. Wydziela się ślina w buzi, a potem się wydziela również sok żołądkowy i kolejne fazy trawienia są uruchamiane właśnie dzięki węchowi. Również węch może stanowić o niebezpieczeństwie, czyli przyczyny neurologiczne zaburzeń węchu mogą być bardzo dla Państwa poważne, więc zawsze trzeba z tym węchem uważać, zastanowić się i iść do lekarza, jeśli te objawy nagle są takie jakieś inne, niezwiązane z infekcją. Jeśli chodzi w ogóle o komórki węchowe, to znajdują się one w nosie, tak u góry nosa, w środku u góry nosa. I te komórki węchowe mają około w polu 5 cm². I dla porównania pies ma ich 70 cm², także nie jesteśmy najlepszym obiektem, który umie wąchać. Najlepszym natomiast zwierzęciem, który ma fantastyczny węch, jest słoń, ale również szczur i krowa. Nawet próbowano wykorzystywać szczury w poszukiwaniu min przeciwpiechotnych, szkoląc je. Także bardzo dobry węch mają. Natomiast człowiek jako niemowlę już w 6., 10. dniu życia rozpoznaje swoją mamę, czy pierś swojej mamy. Także ten węch no nie jest taki zły. No nie jest najlepszy, ale nie jest taki zły. Substancja zapachowa, żeby dostała się do komórki węchowej, musi być rozpuszczona i musi przepłynąć przez nos. Także blokada nosa uniemożliwia wąchanie. Następnie bodziec nerwowy dostaje się przez taką płytkę dziurkowaną, przez sitko, które znajduje się w kości czołowej. Przez to sitko nitki węchowe dostają się do mózgu, czyli do miejsca, w którym my tak naprawdę wąchamy. Tam są nasze odczucia węchowe, w głowie, w mózgu.
I właśnie jak one się przedostają, te niteczki, do mózgu przez to sitko, często zostają przy urazie czaszki urwane. I niestety najczęściej są to trwałe uszkodzenia. Przyczyny uszkodzenia węchu to są takie. Na przykład choroby, czyli choroby wirusowe, choroby alergiczne, alergia nosa, to są na przykład polipy nosa, to są jakieś guzy w nosie. Również urazy, o których mówiłam, czaszki mogą spowodować zaburzenia węchu, również guzy w głowie, również po operacjach. Jak mamy częste operacje w nosie, to też może to spowodować zaburzenia węchu. Również używanie kropli, szczególnie nadużywanie kropli do nosa, proszę Państwa, może spowodować utratę lub duże uszkodzenie węchu. Tak samo osoby, które zażywają kokainę, też mogą się z tym spotkać. I osoby, które pracują w warunkach szkodliwych, gdzie są toksyny rozpuszczone w powietrzu i one mogą uszkodzić węch. Także to też może być skutkiem w zakładzie pracy warunków szkodliwych. Tak samo różne choroby, cukrzyca i zaburzenia hormonalne, proszę Państwa. Właśnie zaburzenia hormonalnych niektórych mogą być też takie nadmierne, nadwrażliwość węchowa. Jak również, no niestety z wiekiem starzejemy się i nasze <laughs> komórki węchowe też się starzeją i też słabiej wąchamy. Jeśli chodzi natomiast o to, jakie są te zaburzenia węchu, no bo możemy na przykład mieć zmniejszone poczucie węchu, czyli słabiej wąchamy. To właśnie w tych jakichś takich wirusowych zakażeniach, alergii, COVID często właśnie powoduje, że słabiej mamy z tym węchem, źle odczuwamy zapachy, słabo albo wcale przez jakiś czas. Mogą być też właśnie nadmiernie wygórowane te zapachy w zaburzeniach hormonalnych albo w stresie, w jakichś takich nerwicach też może być. Ale też, proszę Państwa, mogą być zaburzenia węchu, tak zwane paradoksalne poczucie węchu, czyli czujemy zapachy zupełnie inaczej niż one powinny być odczuwane. Czyli na przykład ładne zapachy odczuwamy jako bardzo brzydkie, albo odwrotnie. Czyli, proszę Państwa, ten przypadek jest właściwie najistotniejszy z punktu widzenia Państwa jakby zdrowia i życia, ponieważ to są właśnie przypadki neurologiczne. Jest taki rodzaj padaczki węchowej, gdzie objawem są właśnie napady takiego poczucia takich przykrych zapachów. Tak samo w guzach mózgu, więc jak macie Państwo coś takiego, proszę do neurologa wyjaśnić sprawę, czy to nie jest nic poważnego dla Państwa zdrowia. Jeśli chodzi w ogóle o poczucie zapachów, jakie są najintensywniejsze dla nas, to lubimy bardzo kawę i kawa jest bardzo intensywnym zapachem. Owoce cytrusowe i wanilia. A z substancji chemicznych najbardziej intensywnym zapachem kamfora jest eter i, proszę Państwa, kiedyś się cuciło amoniakiem. Osoby, które mdlały, to wodą amoniakalną się cuciło, ponieważ ona właśnie najbardziej intensywnie podrażnia nasz zmysł węchu. Co z leczeniem? Popularnym sposobem leczenia jest podawanie sterydów donosowych, a także witamin z grupy B i witaminy E. One przy tych uszkodzeniach wirusowych mogą pomóc. I jeszcze cynk w tabletkach podaje się, również może pomóc w takich krótkotrwałych uszkodzeniach węchu. Natomiast, proszę Państwa, Francuzi wynaleźli taką metodę i ona jest stosowana szczególnie w tych trwałych uszkodzeniach węchu, po urazach. I ona jest zupełnie taka nowatorska i proszę Państwa, jeśli macie uszkodzenie węchu po COVID-zie, które może trwać nawet rok, półtora czy do 2 lat, najczęściej ono wraca, aczkolwiek mam osoby, które w obserwacji, które mają no niestety bardzo obniżony ten poziom węchu, więc Francuzi proponują coś takiego, że ćwiczy się jedzenie wraz z patrzeniem na nie, czyli patrzymy na jedzenie i wyobrażamy sobie zapach tego jedzenia w pierwszej fazie, a później nie wiemy, co jest do jedzenia, zamykamy oczy, powiedzmy osoba, no, która nam towarzyszy i która nam pomaga przy tym, podaje nam to jedzenie, podaje nam posiłek, czy podaje nam na przykład zapach do wąchania. Znaczy najlepiej to posiłek tutaj, bo ten zapach my sobie nie możemy wyobrazić bez patrzenia na niego. Jeśli patrzymy na owoc cytrusowy, to oczywiście możemy sobie wyobrazić, jak on pachniał i to wrażenie się wzmacnia. Natomiast jedzenie nam bardzo tutaj pomaga, bo na przykład możemy zamknąć oczy i jeść i wtedy wyobrażać sobie, wiedząc, co to za jedzenie, bo zamykamy oczy i ktoś nam podaje ten posiłek i mówi nam, to jest na przykład jakaś silna substancja smakowa. I my jedząc to wyobrażamy sobie ten smak i ten zapach. Także to, proszę Państwa, u osób, które mają całkowitą utratę węchu, pomaga im w tym, żeby no chociaż trochę <clears throat> to jedzenie było smaczniejsze, tak? No bo jednak zmysł węchu bardzo nam pomaga smakować, jeść i fajnie żyć, tak? Że życzę Państwu miłych zapachów. Dziękuję, do widzenia.